Witam was, tutaj Wcikowski Play Games. A ze mną jest... MineCraft i... I Patrik chociaż on nie może z nami gadać, ponieważ ma coś zrąbanego z Mikrem, ale... Przy, Przywitaj się na, napisząc do nas coś. No? Elo, dobra. I to, jak ta mapka się nazywa? E, to jest Lawowy Survival. Lawowy Survival, O oh yeah. Nowa seria? Z naszej strony... Dobra, to kto... Przeczytaj zasady, bo ja spadłem, jak nub. Zadania są, zasad nie ma. Zrób o, to... fabrykę cobblestone'a. No ja no to tam czytaj, ja drewno zrypię. Dobra. Zrób farmę zboża, no. farmę teni, farmę melonów, o. znajdź wodę. Get in wood. Znajdź o, ba, dobra, mam sosonkę. No. no jakie. To... Do NUBIE! Daj do drewno gnoju. Weź mu coś powiedz, bo to jest jakieś... No, Patryk uspokój się. Y, zrób. Y, poczekaj. O, glinę, mam sadzonkę, mam, mam sadzonkę. Trzy kolory wełny. O skrzynia, skrzynia, skrzynia! Gdzie? Tutaj łóżko, 32 kopla, iron ore i dwa kwiatki. Wow. Ale mamy trzy łóżka. To po co no? Lol. Nie wiem, postawię się. Zrób węgiel drzewny, zrób ston, zrób dom. Ja chcę, ja chcę dom. Smoczko. Zrób y, cztery obrazy, zrób 10 piecyków, zrób stół wow. do zaklęt, zrób nożyce, zrób łuk, zrób dwa no, no, No. dziesiąty level, y, zrób 10 drabin i znike spawner. Dobra. Ja tą skrzynkę sobie pozwolę zabrać. No pozwól zabrać. Czekajcie ja tu posadzę sadzonkę, nie? Że... I zostawcie te, te, te liście, je to one tam, wiecie. Dobra, ja tutaj wkładam idziemy do skrzynek. E, trzeba jakąś skrzynkę jeszcze znaleźć, żeby była lawa. Te ogarniamy łapkę Te, O, skrzynia. A, to ty położyłeś. Macie coś? Skrzy... Mam lawę i wodę. A to... Dobra, to już mamy zadanie zrobione. O to nie, jeszcze nie rozbijaj. Najpierw zrób nie? to. Na koniec. No czekaj, ja tutaj te nasionka próbuję, spróbuję nam. No. O, jedno, jedno, dwa nasionka. Ja zrobię generator cobblestone. A, a ile masz, no okej, okay. a ile masz wiaderek tego, wody? Y jedno wody, jedno lava A to, bo myślałam, że, że możemy zrobić sobie tego I teraz, czy mu się uda zrobić takiego dobrego, czy, czy będzie złe? Będziesz cheatował dłużej. No, o, jest pięknie Pokaż Jej, yeah, idę, czekaj, tu jest kailofa nam strzelę Znaczy tak, sobie Aż takie pięknie, że za pierwszym razem E czekajcie, bo tu gdzie jest ta skrzynka? Bo tu był kabel w niej. Co? Wszystko jest w tej skrzyni. Czeka, to ja tu ja położę jeszcze co dostałem, jak kwiatkę dostałem. Dajcie cobblestone, cobblestone, dobra. Ja będę sobie kobla kopał. Okej. Okay. Ręką. Nie, kilofarce chcę. No co ci robi? I mamy sadzonkę? Ta ten już postawiłem. Dobra. Dobra, jedna sadzonka. A to jest moje łóżko. Masz, e. Łap. Gdzie? Wyróbcie co chcecie ja tutaj kobla będę kopał. a jest jaki tryb włączony gry? Co? Jaki tryb gry włączony? Y easy Okej okay. A tu nie... młoby będą się spawnować, czy? Będą. Wow. To jeszcze mierzę... Miałeś coś przy sobie? Jej. A no to dobrze. A Do... no nie deada. Ja trzy miecze zrobię, nie? Masz Łap Minę Nie, nie dawaj mi na razie, bo mogę stracić A co? Dawaj <grych> Moje Co? Chcesz się chyba robisz farmę? No, no na początek jakąś taką wiesz Ej no wejdź mi się. I link do mapy będzie w opisie, tak? Yy, macie kobla nie wiem co chcecie z nim robić piecyk zrobię drol daj kobla nubie no tam masz no e, czekajcie ja zrobię trochę węgla drzewnego bo się przyda nie? na pochodnie co? co? zrobię trochę węgla drzewnego te pochodnie będą nie? Zrób jeden węgiel z wrzebny, to już będziesz miał ten zadanie zrobione. Dobra, Patyki? Mam Ej, tylko. A była gdzieś w skrzynce może mączka kostna? Właśnie nie było nic. Aha, to trzeba czekać do nocy. Dobra, mam no węgiel. Tak? Tutaj, tutaj łóżka zespałniliśmy. Tak? No, bo było jedno tylko. No. Czekaj. Zrób farmę, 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 znajdź wodę, zrób TNT, znajdź glinę, idź do piekła i zabij e, gasta, to... zrób do piekła, czekaj, znajdź znajdziemy... to... zrób węgiel drzewny, no ej! Ej, bo, ale wodę to tam tam z tego wiaderka, czy normalnie zwykłą wodę, bo nie wiem. Normalną chyba, ale... Zrób, jak... Na razie nie zbijaj. Węgiel drzewny też nie zbijajcie, bo tu nie wiadomo ile tego ma być. No jest napisane chyba, że jeden, nie? No ja właśnie nie wiem. Ej, a kto będzie robił tunele do, albo coś takiego, mosty do... Ej zrobić z tego węgla pochodnie? Jed a ile masz węgla? Jeden. No to zrób. Kto będzie robił ten... Dobra, yy daj, daj Patrykowi ten, yy, wszystkie... Daj Patrykowi całego kobla. Całego kobla? O, to w skrzynce jest. Ja tutaj będę łap, Patrykozen, łap Nubie Pierwszy raz, za pierwszym razem wyszedł mi generator Ej, a masz miecz? Patrykozen, ma, masz miecz? Dobra, to idź dzień człowieku Tylko, Śłod? która, która jest... Ej, idź, idź, idź do tej stołunowej, bo tam będzie kobel, to może się... Daj, daj mi, ki... dobra ja sobie kilofa zrobię Tutaj, tutaj ci otwór robię Taki początek Ej, daj mi dwa, daj mi trzy koble jeszcze, ktoś. Trzy koble? poczekaj. No bo ja chcę mieć jeszcze... daj mu, daj mu. No, tu za tobą. Gdzie ty jesteś? Dank. Cztery, dzięki. Hyc. Jedzenie by się przydało, bo mi to już głód schodzi. Ej, no mi już dwa zeszły. Dlatego ta mi, ta mini farma tutaj jest. Wow! A co robimy z żelazem? Z zachowujemy na później, czy. No, no to na pewno na diamenty. Aha, no. Mądrze. Mi się wydaje, że diamenty będą tam, w tej stołowej, albo tam, w tej obsydianowej. No kop! Tak jak tutaj. Zrobić odwójny generator? No, tak, żeby, no, żebym ja mógł z drugiej mańki kopać. Czekaj. Widzicie, jak piękny most robi? A szczęście, Patryk. Co się. Potem O bla? Tylko uważaj, żeby nie spać, bo ja się tutaj boję. To no, drzewo rośnie i będą. Czemu tu jest łóżko zbagowane? Gdzie? Wow. Łoł! Ej! Co jest? Dobra. Czekaj, ja tutaj myślę. Moja nielegalna plan plantacja marihuany rośnie. Dobra. Patryk, daj jeszcze, daj kobla. Czy ci się skończył? Się skończył ci się skończył dziś? Ej, wykopiemy tego, tego... Czekaj, czy... ja mam... gravela? Po co ci? Odejdź, odejdź, odejdź. Od... Czekaj, ja mam plan, ja mam plan. Borek, Borek. Odsunąć Os się, odsunąć się. No nie wbijać mi tutaj. O oh, fuck. Ej, porek. Co! Kopać tego grawela? A po co ci gravel? Nie ja wiem. A tam tylko. kopi. Może jakaś skrzynka będzie ukryta? No to kop. Mam dwa dyrta. Jej. Nie, nic nie ma. Tak. No rób tą fabrykę cobblestone'a, na no Jezu Poczekaj, myślę, to będzie twórcze. Tak, twórcze, ty. Ty i twórczość. No drzewo, rośnie! Czekajcie, dać im okay. pochodzi. Tak. Jedna pochodnia. Tak, tak. Dedłeś, czy co? Dadam. Dobra, już się nie będę ten y, używał wody, bo i tak miałem grupce w czyli... Nup. I musimy naprawić to, że się tutaj spawnujemy na górze. No. Albo nie, tutaj na most będziemy skakać. O. Oddaj moje itemy. Ty miałeś tak, Gravel. Well. O fuck luck. dobra, czekaj. To To... I to, łap. Noć się robi! Zaraz będzie walka piękna. Ale mamy łóżka tutaj. Na razie nie mamy kobla to Ej to daj, to ja dirta wykopię tutaj dookoła tu wyspy. E Patryk Kozen, chopo możesz mi tylko dirta kopać. Nie Patryk, ty nie umiesz. Dobrze na tym wiesz. Kopaj tylko dirtę, bo się przyda. taki... To będzie bez tu głównie, ten. E generator Kobla. Umiem na modach się uczyłem. No na X-rayu, nie? <laughs> Będzie ładny, tam, ładny z dirt'u. Normalnie będzie zajebiste. No, no. Daj, ja, dajcie mi najpierw więcej tego dirt'u, potem... Łap. Dopiero. A, Sram na ciebie dirt'em. Starczy tyle? Chyba, no, starczy. A potem to i tak będzie ładna wyspa chyba. Yy, no, na razie takie, takie gówno jest, bo nasze. Dobra, tak, tutaj się będzie wylewał, no. Nuby się nie spawnują jeszcze. Mogę? No. Mm. Nuby? No. Nuby to są. Znajdź spawner. Tylko... Nie wiem czy zrobić... Zrób 10 Dobra, pieców. E, podawiamy. Mamy dwa piece, to jeszcze to jeszcze osiem. E, tylko tak zrób, nie. żeby... Znaczy, e... Musimy znaleźć to źródło... Patricozen żyje? Musimy znaleźć źródło wody. Na razie tylko taki generator, bo A, tu na... bieda. Bieda. Jesteśmy na serwerze bieda. Co Ty on zrobił? Dadu. To jest piękny generator. A miałeś jakieś itemy? E. Patryk kozen. O, ja już tutaj ogarnąłem, o, patrz. No. No ej, ej nubie, no bo ja deadam już przez ciebie. A. O. Patrz. T -t tutaj kopiesz i tam leci kobel. No, ja zbieram go, no. Pięć kobla mamy Ale ty sobie tu kop E to niech tam kobel Ja sam będę kopał O to ja będę o, Kurde Ja będę kopał teraz tutaj Nie to ten klocek Który mam kopać klocek? Żaden na razie Dobra tu ty źródło wody Ale chodźcie spać Chodźcie spać Bo się robi niebezpiecznie Patryk kozyn do łóżka o, tylko ogólnie jest na Skype, tylko że ten. Że nie ma mikro. No właśnie. No, spać, noby! Dobra, ja mam sześć kobla, idę master dokończyć. Sz 6 kobla, LOL. Na pewno ci wystarczy. Na pewno. I LOL, Jed idziesz jak pan śliw. Ale ja jestem bezpieczny. Do tego kobla dużo będzie. Jak, Jak tu działa? <laughs> o, tu no. jest jakaś wyspa fajna. Gdzie? No teraz. I brawo, do tej idziemy No ja wiem, A że do tej jedziemy. Generator. Tak. Wejdź, Patryk, ja tu kopię. Ej. Jeszcze trochę tego brakuje. Ja, jeszcze, ja pomyślę, co ja tutaj mogę robić. Ja się je, Ja się zabiję. E panie, bo mam dużo item, Ja mam dużo itemek przy sobie, nie wiem. Uratowało cię tylko to, że powiedziałeś, że masz itemek. Wiem. Kopaj, kopaj, kopaj tam, kopaj panie. Ty ręką kopię? Czy on kopie? Nie, kilowym kopię. Czego tu O oh, fuck, Patryk, mi Blin. Nie jednego, tylko wszystko. Ej, no... Czemu, ty, czemu to drzewo nie rośnie? Co? Nie wiem. Potrzeba czasu. LOL, to nie jest kobiet z kobustą, No e, tylko, z... Jeszcze 8 piecy i będziemy mieli zadania zaliczone. Na razie nie rób piecy, bo na razie most musimy... No kobra nawet nie mam. Lubię. Jesteś biedny. I dobrze. Hmm. Ogólnie w spoko to jest. No. Co? Spoko jak to się nazywa? Yy, mapa. Hmm. Ja znalazłem. Ty Tia. tam takich fajnych map nie znajdziesz. Ja. Bo... No i to już prawie urosło, nubie! Ale ono tutaj powinno być... No bo tak. No bo tak. No, wody tutaj nie ma przecież. No jaki nub? Dobra tam. Czekaj to... Fak, nie, dobra, zostaw to, zostaw to. Na razie niech tak będzie. Ile ja macie myślę... ile macie bystone? Patryk kopie. Ja Patryk, ile masz Koblesona? Oto O to, dawaj, dawaj, dawaj. dawaj. No, ep, idź stąd. Tak. Dore, mam 17. Ja idę kończyć most. Dobra. O ja, sprinta nie mam, dobra. Ja wszystkie itemki oprócz kobla zostawiam. Bo mogę de.nąć. Ale nie! O ograniczamy się do jak najmniejszego dodania, ok? No. Bo takie dodanie ciągłe to jest bez sensu. No właśnie. I no chory, jesteś taka baba. No i dobrze, bo ja mam kobla, tak? No ej, panie. Aha, Weźcie takie nuby, róbcie normalne, po co kobla tyle marnujecie? No, co ty robisz? Popsułeś. No to się później na pewno kobla nie mamy. Ja chcę się na tą wyspę dostać. Ja, ja, ja tam poskoczę. ta Patrz. Z rozbiegu. Nie skocz Tylko dokończ. Czekaj, mam jeszcze 9. Teraz już skręcaj. E Patrykozen, ile masz tam kobla? Kobla. Kobela. Boże, to nie było śmieszne. Już bym cię uderzył. Tak. Idiota! Dobra, nie ma kobla. E no, daj, dawaj, daj kobla. Dobra, kończ, albo skończ. Ej, zaraz, zaraz to skończymy. No już kończymy. I da, ja idę po kilofa. Tu leć, leć Leć po kilofy, leć po kilofy. O, dobra, ja już tak... ja wbijam. Ja pierwszy. Ja, ja deadnę, bo ja nie mam sprinta sprintu. Ej, Pat, ej Patryk, ej, Worek! Ej, wow i... Wow Pół serca, super, super, super. Masz coś? Pół serca Dzięki Patry! Dobra, ej ja idę po... Cię. Ja po miecz pójdę Dobra, pomyśl... O, tutaj jest żelazo Ja wiem Wykopię. Ej, ja dla ciebie wezmę ten miecz Okej? Okay? Mam tak, już miecz Patryka Dobra, to... Patryk, jak chcesz miecz to jest w skrzynce Ta mapa jest jakoś tak dziwna, bo już prawie... Już kolejny raz bym prawie zginął a to nie mapy wina, tylko twoje. Ale tutaj jest żelaza, pięknie wow. Będziemy mieli na item nie, Jestem ci jeszcze... Ja to ja tą kulę chcę przekopać, bo jestem prawie pewny, że tutaj będą diamenty. Jest! papa, papa! Pap, pap! Diament! Tak, diament! A, chodź, Patryk, widzisz? Fuck, ja mam dwa... Ja mam serca... pół serca mam. Diament! Ja diamenty ja w pierwszym odcinku, je yeah, mi. Lul. Ja, ja. E, to leć... Leć tam po ten... Dzisiaj czy... Patryk, co było w skrzyni. Nic nie bierz, a dobra. Co było w skrzynię? nie, nie bierzcie nic, bo ja chcę zobaczyć. A ty ty, nie, ja zrobię schody. Ej, co było w skrzyni? Patryk zudma. No. E, daj ktoś kilofa, dajcie kilofa, dajcie kilofa! E, dajcie kilofa, to ja kobla na kopię, rozumiecie? No. Patryk wejdź mi stąd Daj mi kilof, a u mnie Kilof, kill off! Nie kobel, kilof masz, bo mi się tu O, dziękuję. Patryk, tak. ile ty tego kobla tam miałeś? Ja tego zbierać nie mogę. Wow. O! On ma prawie cały stach tego. Ej, teraz ja tu potrzebuję kilofa Patryk daj Patryk daj swój kilof. Worek ty mi daj, bo... Daj mi worek, bo ja muszę zrobić wyjście i Łap. zaraz ci oddam. Łap. Dobra ty czekaj! To ja lecę tam do góry. Fach, no jak ty tu. To... No właśnie mówię, że muszę to zrobić. Jakie wy jesteście nieogarnięci. Ty jesteś nieogarnięty. Jak ty skotki robisz, nie wiadomo jakie. jesteście Mam żelazo. Ja też mam dziewięć. Ale nie przepaloną go. Jeszcze w domku są trzy. Nie przepalono, dobra Ej, trzeba węgiel znaleźć, to tro... fuck Trzeba węgiel zrobić, to zrobimy ten domek z kamiennej cegły Ej, te... Czekaj L... Nie mam... Nie mam tej ka... tej gliny Gliny... Gliny... o, Ja odniosę Ja idę ten... żelazny kilobór zrobić Ja, ja sobą Idę Yummy ja mam trzy sztabki. Sztabki czy... Tak, czy Sztabki czy te... Czy rudy? Dobra. Sztabki? Daj. Edo, ja doczekajcie ten most do końca. Ja tutaj, ja tutaj mam mięso, ja sobie je zjem. Tak. Czuj, dobra, daj. Patryk, daj, ja, ja się od tym zabezpieczę. Ja, ja chcę te diamenty wykopać. Nie, spadnij. Zabiorę ci drewno. Ale drzewo wyrosło, eh? No jaki no, drewno wziął Dobra, nie marnuj nie drewno Patryk nie, tam już No daj mi to To może diamenty w kolejnym wyko... Aha Nuby Nie miał, nie, nie miał sztabek Ty, ty kłam. Patryk, nie, nie miałeś sztabek żelaza Jej No nie miałeś, i miałeś? To miał, czy nie miał? No nie wiem, Tu poczekaj, wezmę z game moda. Trzy? Trzy? I dwie, dwie złota to tam jest. Ja ten młosek jakoś uskutecznym Taki cheater, na game modzie ciśnie. Odzyskuję jej dobra i powiększasz moc no i co? ale to powinno też wypaść, nie? i po co ty ten most taki wielki wypuścisz? No, no trzy bo nas jest trzech no dwa no, no, no. no, dobrze, ale tak jest bezpieczniejszy nie wiem, jak będziesz z diamentami wracał i wpadniesz to no, będzie... dobrze, rozumiem cię Na ci niesłychanie eee masz coś? mam diamenta drugiego na trzeciego Czwarty piąty Patryk wyjdź Szósty Ty to my zrobimy ten wi... Jeszcze zobaczysz, że tutaj nie ma. My w ten odcinek zrobimy wszystkie te zadanie, Lol. Nie, za chwilę kończymy... Patryk! Patryk! <słuch> <słuch> Co tam się stało? Ale mów głośno mów głośniej, bo cię ledwo słychać. Zaraz kończymy odcinek. Ocaliłem ci życie. Dziękuję. Dajcie mi kilofa. Ej dobra, ja idę dłużyć diament. Nie wiem czy wszystkie to były, ale... Na razie wezmę. 6 diamentów. Cichutko, cichutko, cichutko. I 12 ironów mamy. No właśnie. Tylko najgorsze jest to, że drewna nie ma. ten. Yy, ty, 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 ty. Zaraz kończymy odcinek, kiedy muszę się już pożegnać. Czekaj, jeszcze nie, ja tu, ja tu robię. Dobra, ja idę odłożyć ten eku. Mi się głód zanurzył. Ja pisko. Dobra, piskam tu. I to mam pomysł. Tutaj no. No i tak zrobię. Co? Że jak, że jak nikt nie kopie kopla, to tutaj ten. No okej. Okay. Ej masz schodki i E, minęły, Wildcraft. Masz tu nie. schody, nie? I do tamtych tych zasad zrób, zrób takie. <laughs> daj no! Ma, Dajmonty mamy! Mamy diamonty! Ja jej biorę! Co? Ej no, chory jesteś od duszy, jeszcze w <laughs> <laughs> robimy trzy miecze diamentowe, ta? Ej no, ty jesteś czy co? No. Ej no weź. Nie marnuj tych diamentów. Kilo.